Mam już jeden nóż w plecach i nie ma tam miejsca na następny. Ja przyszedłem się kochać. Odpada dylemat kawa, herbata. Ja przyszedłem się kochać.
Coraz więcej ostatnio tych porodów się zdarza. Teraz nowa książka. E, jak samopoczucie.
No nie, no ja jestem to jak taki stolarz, który zrobił tysięczną szafę i już nie, nie ma do niej jakiegoś stosunku takiego, że myśli sobie, o jaką piękną szafę zrobiłem, tylko po, po prostu, po prostu no, wydałem książkę, bo, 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 bo wydaję książki. Gdyby to była pierwsza książka, to byłbym się bardziej przejmował.
Mhm. Ale no mimo wszystko jakiś taki nowy kierunek, może nie, nie pierwszy raz, ale w sumie od druga książka tam prozatorska, taka samodzielnie napisana.
Hmm.
Żadnych emocji z tym nie ma związanych.
Ja, ja po prostu stary jestem i emocje to ja mam związane z zupełnie innymi rzeczami niż książki właśnie.
Mhm.
Nie, to, to, to polega na tym, że, że może przy pierwszej książce dwanaście w zeszłym roku miałem jakąś taką poważną emocję, że to powieść, że, że to, że tamto, a to już druga książka, w przyszłym roku będzie trzecia. A za dwa lata będę zupełnie inną dziedzinę sztuki uprawiał, na przykład w cyrku będę występował albo w, w balecie. Bo, bo ja niczego tak naprawdę nie umiem, więc, więc miotam się po różnych, różnych czynnościach. A, a nuż kiedyś znajdę taką, która mi będzie naprawdę odpowiadała.
No. To jeszcze można trochę poszukać faktycznie, a w warstwie, w warstwie słownej jeszcze można czegoś poszukać.
Oczywiście.
W sensie takim, że no były, były piosenki, były wiersze, były...
Dramatu nie napiszę, dramatu nie napiszę, bo ja jakoś nie mam wyczucia do pisania dramatu, zresztą brzydzę się teatrem. Dramatu nie napiszę. Nie napiszę eseju żadnego, bo, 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 bo nie jest, mój umysł nie jest tak skonstruowany, żebym potrafił. Felietonu nie napiszę w życiu, bo felietony to piszą ludzie, którzy się skończyli i
Dobrze, tak a propos ludzi, którzy... No z tym mistrzem to nie wiadomo. E, może tak, skoro już te książki, te, te płyty to już takie meble bardziej, to, to może chociaż jakiś osobisty stosunek do tego mistrza, który jest takim, takim, tak, tak, do bohatera, który jest.
do bohatera. Przy pierwszej książce miałem, miałem takie emocje związane z nim, że go lubię, a przy, przy tej książce on mi się trochę wymyka i, i nie zawsze jest taki, jakby, jak, jakby znaczy nie, nie do końca go akceptuję. W trzeciej książce mogę obiecać, że się okaże, że jest potwornie naiwny. Tutaj, tutaj niby, niby jest naiwny, ale nie tak potwornie jak w trzeciej książce. W trzeciej książce wszyscy zrobią go przysłowiowego.
Wszyscy. To mogę obiecać. Bardziej lubiłem go w pierwszej książce dwanaście, w książce trzynaście lubię go mniej. Ale to świadczy o tym, że to już w pewnym sensie niezależny ode mnie byt jest i on sobie chodzi, przynajmniej po tych książkach i, i ży, żyje swoim życiem.
Mhm.
Kiedy się zima wykruszy i znikną dzieciaki na sankach, w jasne miasto wyruszą chłopaki na dankach. I ze złem walczyć będą, bronić sierot i dziewic, a na ich czele pojedzie mały Bronek Mroczkiewicz.
Jeszcze takie pytanie odnośnie tej numeracji, bo to taki trochę rock'n'rollowy zabieg. Gdzieś mi się tam w Zeppelini przypomnieli.
No Led Zeppelin jeden, Led Zeppelin dwa, Led Zeppelin trzy.
<laughs> Tylko tak.
No tak, ale u mnie będzie trzynaście, znaczy dwanaście, trzynaście, jedenaście.
No bo już dwa razy tego samego nie można zrobić, znaczy.
No właśnie. Natomiast tu pomyślałem sobie, że no, dziewięć już jest już zajęte, ale zostało jeszcze mnóstwo cyfr. Więc, więc, więc tak tytułowałem. Nie pamiętam, dlaczego tak wymyśliłem. Tam był, byłby bardzo nieudany tytuł, taki pierwotny, on się miał nazywać Rok pijanego mistrza i to było bardzo słabe.
Mhm.
A później przyszedł mi do głowy pomysł, żeby się dwanaście nazywało i już. I już. To nie ma żadnego znaczenia. Teraz dzisiaj wymyśliłem, że dobrze by było, nikt nie napisał jeszcze kryminału pod tytułem Kto zabił? To by było bardzo dobre. Kto zabił? Może napiszę.
I jeszcze bez odpowiedzi.
No.
<laughs> A właśnie, skąd, skąd w ogóle pomysł na kryminał?
Bo... Bo... To, że to jest kryminał, to mnie jakoś tak poniosło i to mnie jakoś trzymało w jakichś ryzach, bo jakbym miał pisać powieść psychologiczną albo powieść miłosną, to, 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 to nie znam się na, na tych gatunkach tak dobrze, jak znam się na kryminale, a, a, a kryminały czytam i sobie pomyślałem, że, że, że to wyjdzie mi najłatwiej po prostu. To, to z, z lenistwa po prostu.
E, jeszcze takie pytanie, jak, jak wygląda e, twoja praca, bo to jest ciekawe, jesteś taką osobą bardzo zdeklarowaną analogową, w takim sensie, że czy to jest ciągle ręka i, i pióro, czy, czy jest...
Niestety, guzik, guzik.
Wiersze piszę ręką i piórem, natomiast prozę piszę bezpośrednio na laptopie. Nauczyłem się tego.
O kurczę, to jest zaskoczenie dla mnie.
No, nauczyłem, nauczyłem się tego, to jest po prostu mniej, mniej pracochłonne.
Mm.
Jeszcze przy pierwszej książce kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt stron napisałem ręką, ale to przepisywanie tego było żmudne i, i czasochłonne, więc w zeszłym roku, czy dwa lata temu już wyuczyłem się pisania na laptopie, ale prozę, bo wiersze, wiersze to, to jednak są małe formy i można nad nimi... To, to wiersze piszę ręką. Niestety, niestety się skomputeryzowałem i koniec. Kiedy, kiedy się odgrażałem, że, że nie będę tego robił. Ale mój ojciec w zeszłym roku dostał w prezencie komputer, jest świetny po prostu. Ma, ma lat siedemdziesiąt sześć i jest znakomity. Śmiałem się z niego, że będzie tak go traktował jak maszynę do pisania, a z, z dnia na dzień coraz większe postępy robi. A niestety, może się kiedyś komórkę nauczę obsługiwać. Wyłącz mnie, wyłącz mnie, wyłącz mnie. Wyłącz mnie, wyłącz mnie, wyłącz mnie. Wyłącz mnie, wyłącz mnie, wyłącz mnie. Wyłącz mnie. Wyłącz mnie. Tego chcę. Wyłącz mnie. Potraktuj mnie tak, jak się traktuje zepsute radio, którego oczko już nie świeci. Wyrzuć mnie. Byłem złem i mitem. Połącz mnie z niebytem wyłącznie. Proszę cię, kochanie, wyłącz mnie. Wyłącz mnie, wyłącz mnie. Wyłącz mnie, wyłącz mnie. Wyłącz mnie.